Kim są ci kolorowi żołnierze stojący obok trumny papieża? Poznajcie pięć mało znanych ciekawostek na temat Gwardii Szwajcarskiej. Numer jeden. Gwardia Szwajcarska istnieje od tysiąc pięćset szóstego roku i jest uważana za najstarszą oraz najmniejszą armię na świecie. Liczy obecnie około stu trzydziestu pięciu żołnierzy. Numer dwa. Do gwardii mogą wstąpić wyłącznie nieżonaci, praktykujący katoliccy obywatele Szwajcarii, którzy odbyli służbę wojskową, mają od dziewiętnastu do trzydziestu lat i co najmniej sto siedemdziesiąt cztery centymetry wzrostu. Numer trzy. Każdy nowy gwardzista przysięga wierność papieżowi i gotowość do oddania za niego życia. Numer cztery. W swojej ponad pięciusetletniej historii Gwardia Szwajcarska stoczyła tylko jedną bitwę podczas splądrowania Rzymu w tysiąc pięćset dwudziestym siódmym roku. Numer pięć. Charakterystyczny mundur gwardzistów, często mylnie przypisywany Michałowi Aniołowi, został zaprojektowany w tysiąc dziewięćset czternastym roku przez dowódcę Julesa Reponda. Kolory żółty, granatowy, czerwony nawiązują do herbu Medyceuszy, rodziny papieża Klemensa szóstego. Daj znać w komentarzu, która ciekawostka zaskoczyła Cię najbardziej.